Witajcie potencjalni oglądający tego filmiku. Pewnie się zastanawiacie, co to w ogóle jest. Jest to filmik, dzięki któremu lepiej poznacie mój kanał, koncepcję założenia tego kanału i to, co się na nim znajduje. Ja jestem GridTV i możecie mnie znaleźć na YouTubie pod pseudonimem dokładnie GridTV. Jest na moim kanale wiele różnych ciekawych filmików, poczynając od Minecrafta na modach, po Minecraft Hardcore, po polecanie widzów, Minecrafta, minigames oraz ciekawe różne wydarzenia z Minecrafta, jak i Battlefield, którego chyba teraz akurat nie ma na moim kanale ze względu na y, prawa do jakichś tam różnych rzeczy, musiałem usunąć filmik, ale możecie znaleźć również i F P S-y na moim kanale. Po co powstał ten filmik i po co powstał mój kanał? Mój kanał powstał po to, żeby dobrze się po prostu bawić, żeby stać się lekko popularnym na YouTubie i żebyście mogli fajnie sobie pooglądać moje let's playe z Minecrafta. Po co powstał ten filmik? Po to, żebyście mogli ogarnąć, kim ja jestem, co ja tutaj robię i w ogóle zobaczyć sobie mój kanał, przybliżyć sobie mą osobę na YouTubie. Myślę, że to jest na tyle. To jest krótki odcinek po prostu, dzięki któremu będziecie mogli wejść na mój kanał i zobaczyć ym, coś więcej, co jest na moim kanale. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!